Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Dzieciaki Testują w filmie, w którym pokażę Wam wszystkie nasze lipcowe nowości książkowe, czyli książki, które w lipcu czytałyśmy i których recenzje pojawiły się na blogu oraz na Instagramie lub też dosłownie za momencik się pojawią. Książki są głównie w, w zdecydowanej większości od wydawnictw, z którymi współpracujemy. No i tak jak już wspomniałam, na blogu są ich recenzje, więc zapraszam Was serdecznie. Nie podlinkuję ich wszystkich w opisie do filmu, bo byłoby ich za dużo, jak widzicie, ale bardzo Was zachęcam do tego, aby wejść na blog. Link do bloga jest oczywiście w opisie filmu i wpisać tytuł książki, która Was interesuje, to wtedy recenzja się pojawi. Lub też, jeżeli recenzji nie ma na blogu, bo niektóre książki są tylko na Instagramie, no to zajrzyjcie na Instagram. Oba moje konta oczywiście są w opisie do tego filmu, bo mam konto z nazwą tak jak ten kanał oraz leśne recenzje książek. Bardzo gorąco Was zapraszam, bo tam jest bardzo dużo leśnych książkowych zdjęć, ale nie przedłużając już przejdźmy do książek. Pierwsza książka, czy też właściwie kolorowanka Rainbow's Magic Painting Book. Tutaj ma pędzelek, jak widzicie. Ona jeszcze nie jest zakolorowana, bo jej recenzji jeszcze nie ma. Muszę jeszcze właśnie dać ją dziewczynom, żeby pomalowały troszeczkę chociaż i zrobić jeszcze zdjęcia pomalowanej. Ich kolejność jest zupełnie przypadkowa i to, że one na takich stosikach tutaj leżą, też jest zupełnie przypadkowe. Po prostu musiałam je wszystkie jakoś tutaj zebrać, żeby Wam pokazać. Książka numer dwa z Usborne to jest kartonówka o dinozaurach z okienkami i recenzje tych książeczek, tej kolorowanki i książki są na Instagramach. Zachęcam Was do zajrzenia. Potem mamy kartonówkę z naszej księgarni w podróży, moja pierwsza encyklopedia polsko-angielska. Bardzo fajna dla najmłodszych, ale nie tylko, bo również dla przedszkolaków, czy też dzieci wczesnoszkolnych, które zaczynają uczyć się języka angielskiego. Mamy trzy książki od wydawnictwa Nobel. Tutaj są dwie, jedna będzie tam. Pies, kotka i mysz. Pies w kształcie królika. Bardzo ciekawe książki, to jest w ogóle bardzo fajne wydawnictwo, z którym właśnie nawiązałyśmy współpracę w lipcu, więc zachęcam Was do poznania ich książek, bo one są zdecydowanie wyjątkowe. Zaraz będzie jeszcze jedna. To jest przepiękna książka Podróżniczek o małym ptaszku, który rozprawił się z wielkimi kłamstwami, wydawnictwo Lemoniada. Nie jestem w stanie Wam za bardzo tu pokazać faktury tej okładki, ale jest po prostu przepiękna. Wnętrze tej książki jest genialne. No coś wspaniałego. Recenzja będzie dosłownie pewnie na dniach.
Z wydawnictwa Wilga nowość autorstwa pana Krzysztofa Poznańskiego z Naukowo. Z tej serii są Dinozaury i wielkie ssaki. Tę książkę Wam pokazywałam, a teraz jest książka nowość, zanim pojawiły się dinozaury. Niesamowite dzieje Ziemi. Genialna książka. Książka z serii Klub Kwiatu Paproci bodajże. Hmm. Teraz nie za bardzo pamiętam. Tej książki jeszcze nie czytałyśmy. Kupiłam ją, bo mamy poprzednie z tej serii, więc chciałam mieć całą kolekcję, ale jeszcze czytana nie była, więc zupełnie nic Wam o niej nie powiem. Tutaj jest książka Pierwszaki z kosmosu z wydawnictwa B I S. My mamy tę książkę i bardzo ją, szczególnie moja starsza córka lubiła, gdy była troszeczkę młodsza. Tej jeszcze nie przeczytałyśmy, tak sobie leży i czeka, ale będzie już wkrótce czytana. Zielona szkoła, więc taka bardzo wakacyjna. Później jest, wiecie co, chyba zamienimy je tutaj miejscem. O, bo za chwilę nam ten stosik przerośnie ten. Super Kot, klub komiksowy na przekór, to już jest bodajże trzeci, tak, trzeci tom tej serii. Bardzo fajnej. Nevermore Cienie. Jeszcze nie skończyłam jej czytać, bo zobaczcie, jaka to jest gruba książka. Mamy Kruka, w przygotowaniu widzę jest Otchłań, więc będzie recenzja też na leśnym Instagramie. Jak dogadać się z rodzeństwem z wydawnictwa To Tamto. Genialna książka, ale więcej Wam opowiem już wkrótce. Niesamowity świat Tosi i Franka z wydawnictwa Wilga, też bardzo ciekawa lektura. Tu jest też przepiękna książka Zacisze Krecika z wydawnictwa Wilga, też za moment coś więcej Wam o nich opowiem. I siedem dni z życia hrabiny Grabiny. Tutaj chyba recenzja już jest na Instagramach, więc zajrzyjcie koniecznie. No i lecimy z drugim stosikiem. Tutaj mamy e, oczywiście też zupełnie przypadkowo te książki poukładane. Krakra Masakra, przed chwilą dosłownie była recenzja na blogu, jak ja to nagrywam, ale pewnie jak wy to oglądacie, to już kilka dni temu. W tym komiksie zakochała się moja siedmiolatka. Musimy uzupełnić serię o tom pierwszy, bo tom trzeci jest jeszcze w przygotowaniu. Później mamy dwie nowości z serii Nauka z komiksem Disney. Jest to drugi tom serii Galaktyka i Planety oraz Nauka z komiksem Era Dinozaurów. Bardzo ciekawe komiksy. Smerfy i Świat Emocji. Smerf, który miał dość pożyczania swoich rzeczy z wydawnictwa Egmont oraz tak samo Robinson Crusoe w komiksie z wydawnictwa Egmont. O, i tutaj jest ta trzecia książka z wydawnictwa Nobel, Niewidzialny Jeremi. Musicie przeczytać tę książkę. Koniecznie musicie ją przeczytać, czy też bardziej waszym dzieciom dać oczywiście do czytania, bo porusza bardzo ważny temat, ogromnie ważny, który niestety jest szczególnie w szkołach, w klasach, no niestety na porządku dziennym.
Potem mamy nowość z wydawnictwa Baba Ryba, Leśne Przedszkole, oczywiście poszło z nami do lasu. Są sztuki rysowania dla dzieci, właściwie jedna sztuka rysowania dla dzieci wydawnictwa Publicat, ćwiczenia i tu mamy bardzo dużo miejsca na ćwiczenia i to też jest genialna książka do rysowania z wydawnictwa Publicat. Tutaj są realistyczne wizerunki zwierząt. To nie jest taka łatwa książka, powiem Wam, że próbowałam. Jeśli mnie obserwujecie na Instagramie, to widzieliście te moje próby rysowania, no i tak nie do końca mi to wyszło. Ogółem to ja talentu w ogóle nie mam do rysowania, więc może przymknijmy na to oko. Ale moim córkom bardzo się te książki podobają, szczególnie starsza, ona tak pięknie rysuje, a dzięki tego typu książkom właśnie może jeszcze bardziej swój warsztat udoskonalać. Willa Złota Jesień to jest z tej samej serii od wydawnictwa Baba Ryba, co Leśne Przedszkole. Bardzo fajna seria dla przedszkolaków. Tutaj jest bardzo ważna książka o ociepleniu klimatu, też wydawnictwa Baba Ryba, jest recenzja na blogu, zajrzyjcie. Troszkę tutaj dokonałam pewnych przemian, żeby wygodniej Wam to wszystko pokazywać. Fibi Jednorożec, tom dziesiąty, ulubiona seria komiksowa mojej nastolatki. Potem jest kolejny tom O czym szumią wierzby, to też jest komiks przepiękny. Magiczna siódemka, kolejny tom. Najlepszy tata na świecie, książka, która będzie idealnym prezentem dla młodych tatusiów, czy też dla tatusiów, którzy dopiero oczekują narodzin dziecka. Opowieści dla dzieci, które chcą być szczęśliwe. Ależ to jest super książka. Oczywiście na recenzję zapraszam Was na blog. Smerfy i świat emocji, Smerf, który nie był miły. Śpiąca królewna komiks, Pan Borsuk i Pani Lisica. I tu mamy super książkę, o której pisałam już dość dawno temu. Tak się teraz zastanawiam, czy to był lipiec, czy to czasem nie położyłam tu też czerwcowych książek, mniejsza z tym, ale dość dawno temu już o niej pisałam i ona jest po prostu świetna. Przeczytałam ją na jednym tchu praktycznie. Jest troszkę gruba, zobaczcie, ale czyta się ją ekspresem. Odsyłam Was do recenzji, bo to jest naprawdę genialna książka. Patty Miłorzeszek i paskudne ciastko z guby. Okładka mnie oczarowała. Też jest oczywiście recenzja na blogu. No i ostatnia książka, Zwierzęta miast, dwadzieścia dwa portrety naszych nieudomowionych sąsiadów. Książka pełna nie tylko ssaków, tak jak tu widzicie, czyli dziki, lisy, ale również ptaki. Są tu również owady, które żyją z nami w mieście. Ptaków jest najwięcej. Potem mamy ssaki, są gady, płazy i owady. Niestety te pająki to ja tylko sobie tak szybko przekartkuję, bo nie mogę na nie patrzeć. Także tak wygląda stos lipcowych nowości książkowych, które się w naszej domowej biblioteczce znalazły. W głównej mierze oczywiście dzięki wydawnictwom, które z nami współpracują, za co oczywiście bardzo wszystkim dziękujemy.
Jeszcze raz tylko przypomnę, że recenzję praktycznie każdej z tych książek znajdziecie na blogu. Zajrzyjcie tam koniecznie, w opisie do filmu jest link. A jeśli nie ma jeszcze jakiejś recenzji, to za chwilę się pojawi, no bo niektóre z tych książek przyszły na koniec miesiąca, więc nie wszystkie jeszcze zdążyłam zrecenzować, ale one się na pewno pojawią. Także subskrybujcie mnie, aby być zawsze na bieżąco z recenzjami oraz z filmami na kanale oraz zaobserwujcie mnie na Instagramie, żeby też być na bieżąco ze wszystkimi nowościami i wszystkim, co się tutaj w naszej redakcji Dzieciaki Testują dzieje. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.